Szkoda, proszę Państwa, że tak mała publiczność oglądała naprawdę dobre spotkanie. Świadomi byliśmy tego, że drużyna gospodarzy to dobry zespół potrafiący grać skutecznie w piłkę. Analizowaliśmy ostatni zwycięski mecz z Okocimskim Brzesko i, i widać było, że, że ta drużyna ma potencjał, potrafi grać w piłkę, potrafi grać skutecznie. I przed meczem mieliśmy pewne obawy, ale z drugiej strony też w zespole mamy dobrych piłkarzy, ogromne umiejętności, duże doświadczenie i dlatego y, od pierwszych minut przystąpiliśmy do ataku i, i zakładaliśmy sobie, żeby jak najszybciej strzelić bramkę. Y, Nie była to łatwa sprawa, ponieważ goście naprawdę, gospodarze, przepraszam, zagrali dobre spotkanie, ale, ale my cały czas dążyliśmy do tego, żeby, żeby, jednak, żeby jednak strzelić pierwsi bramkę i, i kontrolować spotkanie. Udało nam się to wykonać. Stwarzaliśmy kolejne sytuacje, ale, ale, ale tutaj bramkarz drużyny gospodarzy naprawdę popisał się dzisiaj kilkoma fantastycznymi interwencjami. Druga połowa meczu podsumowałbym w ten sposób, że yy, odważne próby gry ofensywnej drużyny gospodarzy, natomiast my pokazaliśmy charakter, że potrafimy grać bardzo dobrze i skutecznie w defensywie, co jest bardzo ważne. I też potrafimy grać z kontrataku i te bramki, które strzeliliśmy w końcowej fazie gry, bardzo cieszą, ponieważ po dwóch porażkach z najlepszymi zespołami naszej ligi następne dwa zwycięskie, czyli Arka i teraz R O W Rybnik. W dobrych humorach czekamy na następne spotkanie i słowa uznania dla, dla całego zespołu za ogromne zaangażowanie i za chęć wygrania tego meczu. Dziękuję.